Nasza branża rozwija się coraz szybciej, a ostatni rok przyniósł wiele zmian. Musieliśmy stawić czoła nowym problemom, sprostać nowym wyzwaniom. W Sachs Trans od 35 lat budujemy nasz biznes na solidnych fundamentach, ciężkiej pracy, wzajemnym zaufaniu i doborze niezawodnych partnerów. Dlatego po raz kolejny wybraliśmy Wielton. Jeździmy z nimi od lat i wiemy, że Wieluń zawsze staje na wysokości zadania. Połączyliśmy nasze wieloletnie doświadczenie, żeby wspólnie stworzyć produkt, który umożliwi przewóz praktycznie każdego rodzaju ładunku i sprosta wymaganiom naszej floty. Pokonujemy z towarem tysiące kilometrów, dlatego tak ważne dla nas jest bezpieczeństwo naszych kierowców i ładunku. Wysoka szczelność, rynny do transportu kręgów stali, łatwy i bezpieczny przewóz sprzętu AGD dzięki systemowi BDE to rozwiązania, których szukaliśmy dla naszych pojazdów i znaleźliśmy w naczepach Wieltonu. W maju odebraliśmy 50 sztuk Curtain Master Mega. We wrześniu przyjeżdża kolejnych 100. Przed każdą z nich długa trasa po drogach całej Europy. Dlatego wszystko starannie sprawdzamy i testujemy. 35 lat nauczyło nas już, że w tej branży trzeba być gotowym na wszystko. I dzięki Wieltonowi jesteśmy. Za nami tysiące wspólnie przejechanych kilometrów. Przed nami znacznie, znacznie więcej. Dla nas Wielton to współpraca mierzona w latach.